Been looking for somebody.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami z łazienki właśnie. E, piękna pogoda, także odsłaniamy roletki, otwieramy okno i zaczynamy dzień. Także zapraszam na kolejny dzień z nami.
Yeah, yeah. Mm-mm. I know you've made your mind up. I know you're moving on. But I wish I could remind you that I used to be the one.
Okej, kochani, Leoś właśnie pobiegł sobie na zewnątrz, bawi się w ogrodzie, zabrał wszystkie swoje samochody i taki jest zadowolony i podekscytowany, więc ja stwierdziłam, że zaraz Wam pokażę moje najnowsze zamówienie właśnie ze sklepu internetowego Lidla. Jak wiecie, już jakiś czas temu nagrywałam Wam taki filmik, kolejne perełki teraz sobie upolowałam, także zaraz Wam wszystko pokażę. Jedną z tych rzeczy będzie jogurt maker, czyli tak zwana jogurtownica. Będziemy dzisiaj robić jogurt domowy razem z Krzyśkiem, z Leosiem. Leo jest też podekscytowany, ponieważ u nas jogurty są lubiane przez rodzinę. Używamy jogurty do smoothie, jemy sobie na drugie śniadanie mm, z owocami, czy też dodajemy do koktajli. Także mm, moje dziecko się bardzo cieszy, że dzisiaj całą rodzinką zrobimy jogurt domowy. Także już wiecie, że jedną z tych rzeczy będzie jogurtownica, a drugą rzecz zaraz Wam pokażę. Wybrałam coś specjalnie dla moich rodziców, także mam nadzieję, że będą zadowoleni z takiego oto prezentu. I pokażę Wam, co mamy nowego. Pamiętajcie, że każdy znajdzie tam coś dla siebie, a mój ulubiony dział to dział kuchnia. Także kochani, zobaczcie, jesteśmy na sklepie internetowym Lidl. Ja już Wam pokazywałam też ostatnio i każdy znajdzie tutaj naprawdę coś dla siebie. Moja ulubiona zakładka to zakładka kuchnia. Absolutnie moja ulubiona. E, naprawdę, bardzo często tutaj zaglądam i naprawdę można e, też fajne rzeczy tutaj znaleźć. Także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. A ja Wam pokazuję swój ulubiony dział. Dział kuchenny. Tam, ta, da, dam. Słuchajcie, pierwsza rzecz to jest, tak jak Wam mówiłam przed chwilką, jogurtownica. Ja już od kilku lat myślałam i zastanawiałam się nad tym. Bardzo dużo osób kiedyś mi polecało właśnie jogurtownicę do wyrobu własnych jogurtów. No i zdecydowałam się na to właśnie z Lidla. Jogurt Maker. To jest fajnie, bo jest siedem słoiczków, cały ten przyrząd do robienia jogurtów. Tak więc słuchajcie, będziemy robić nasz domowy jogurt. Mega się cieszę. Jeżeli macie jogurtownicę, to dajcie znać, czy korzystacie, czy fajnie się u Was sprawdzają. No bo ja muszę Wam powiedzieć, że jestem tym produktem naprawdę bardzo podekscytowana i już Wam pokazuję kolejną rzecz, która będzie prezentem dla rodziców. Ok, kolejna rzecz, na którą się zdecydowałam, to sokowirówka parowa. Zobaczcie, ona prezentuje się tak. No i to będzie prezent dla moich rodziców. Chciałam im po prostu zrobić jakąś niespodziankę. No i przeglądając sklep internetowy Lidla, tak przeglądałam, przeglądałam, przeglądałam i stwierdziłam, że to będzie Coś fajnego dla nich. Oni lubią różne takie rzeczy robić. Także na pewno im się ta sokowirówka parowa przyda. Słuchajcie, wszystkie linki do produktów, do sklepu internetowego Lidl zostawię Wam na dole, także linki macie pod spodem, zajrzyjcie sobie. Tak jak mówię, jeżeli lubicie polować na fajne rzeczy, fajne produkty, no to musicie koniecznie ten sklep internetowy odwiedzić. Linki na dole. Dobra, kochani, to otwieramy jogurtownicę. No i patrzcie, jak super ta jogurtownica wygląda. Mamy dwa, cztery, sześć, siedem słoiczków, tak jak Wam mówiłam. Tutaj instrukcja obsługi prezentuje się tak. Tadam! To moje ostatnie uzależnienie, moi drodzy. Morele, morele, morele. I Leoś jeszcze kiedyś morelek nie jadł, ale ostatnio w przedszkolu mi powiedziała właśnie jego ciocia, pani, że bardzo lubi morele. Tak jak jego mama, także u nas teraz morele po prostu królują. Jemy ich bardzo, bardzo dużo. Fajnie, bo one zawierają w sobie beta-karoten. No i też y, fajnie działają na naszą skórę. Ja byłam na chwilkę na ogródku, zobaczyłam, czy tam wszystko u Leosia ok. Czekamy, słuchajcie, na Krzyśka. No i będziemy robić jogurt. Jogurt będzie musiał odczekać dwanaście godzin, także docelowo pokażę Wam na pewno już jutro rano, jak wygląda nasz jogurt. Zrobimy jakąś taką fajną lileczkę, oczywiście jak ja nagrywam, to tutaj sobie przechadza. Także zrobimy jakąś fajną przekąskę rano, jak już jogurt będzie gotowy, typu jakieś truskawki, granola albo płatki, może trochę miodu, no zobaczymy. Także jak jogurt będzie gotowy, to po prostu rano Wam go dogram. No już się nie mogę doczekać, aż rozpoczniemy produkcję naszego jogurtu. Idę zanieść sokowirówkę rodzicom, bo chyba chcą zrobić dzisiaj jeszcze jakiś soczek. W międzyczasie pokażę Wam jeszcze towarzystwo Nelci. E, proszę bardzo, króliczek, króliczek od Efików, króliczek od Alo Elo. E, tak to wszystko sobie tutaj jest. I ona, słuchajcie, po prostu sobie leży i obserwuje całą swoją ferajnę i się uśmiecha. No jest po prostu przesłodka. I zrobiła się wichura. Kochani moi, u nas już wszystko prawie przygotowane. Jest już tatuś, Leoś też zaraz będzie pomagał, bo już się nie może doczekać, ale będziemy musieli, tak jak Wam mówiłam wcześniej, poczekać dwanaście godzin. No i tą przekąskę Wam pokażemy jutro. No i z tego, co wyczytaliśmy, potrzebujemy litr mleka i pięć łyżeczek jogurtu naturalnego z żywymi kulturami bakterii albo jogurtu w proszku. My akurat mieliśmy jogurt naturalny właśnie z żywymi kulturami bakterii. Ważne też, żeby ten jogurt dobrze wyszedł, żebyście mieli mleko o takich samych procentach co jogurt, czyli w naszym przypadku dwa procent jogurt, dwa procent mleko. No i co? I to chyba będziemy miksować, zaraz zobaczymy.
No, zaczynamy.
I będziemy zaraz działać.
Proszę, Leo, zobacz, przygotowujemy mikser. A widziałeś, jak działa mikser? Zobacz, patrz.
Widzisz? Ale to dla dużych. Teraz tak, otwieramy mleczko.
<laughs> Flipsy zajada.
Dobre flipsy. Hop. Proszę, otwieramy, bo to nowe mleczko, jak się otworzyło.
Tak, i teraz będziemy łączyć ten jogurt, pięć łyżeczek jogurtu z mleczkiem.
No. Z mleczkiem.
Z, bi- z Bibi?
Wlewasz? Wlewasz Leoś z tatą? Hopsa, wszystko wlewamy.
Dobra. Proszę bardzo, jak ładnie.
Ale mleka dużo.
Ale dużo tego.
No.
<laughs> No.
Teraz dajemy jogurcik. Nie wiem, czy spłynie, czy... O, spłynie ładnie. I trzeba troszeczkę może jeszcze łyżką.
Dobra. Zaraz łyżeczkę wam podam. O, tata bez łyżeczki ogarnął temat.
O, wymieszamy jeszcze.
Proszę bardzo. I Krzysiek będzie to... Co będziesz z tym robił? Będziesz to miksował.
Tak, będziesz z tatą?
Uwaga.
O, żeby nie chlupnęło na ciebie, zobacz.
<laughs>
I brum.
Yeah, and I'll be in together, because I've got this feeling that I know she can't compete. And though I've never met her, uh, she ain't gonna do it like I do it, baby. She
Ale pianka się zrobiła. I co teraz?
Teraz przelewamy do słoiczków.
Przelewamy do słoiczków.
Tylko jak my to zrobimy?
Dobra. Zaraz coś pomyślimy, coś zaradzimy. No okej. Świetnie.
Proszę, jeszcze tutaj w międzyczasie.
<laughs> Leosiu, będziesz miał swój własny jogurcik, wiesz?
No, teraz tak, używamy chochli.
Swój własny jogurt. Szkoda, że nie mam takiego lejka, wiesz?
No.
To by było na pewno lepiej. I na dwanaście godzin, słuchajcie, i jutro, Leoś, robimy pyszny deserek zdrowy. <laughs> Boże, co to dziecko robi? <laughs> Dobra, to Krzysiek wlewa. I co? I pokażemy wam, jak już będzie wszystko wlane.
A kiedy, a kiedy wypiję?
O, jakie skupienie. <laughs> Co ty mleko chcesz pić? Jogurcik robimy. Okej, zobaczcie, równiutko wyszło, nie?
Teraz zakręcamy.
Siedem słoiczków.
Na wszystkie dokładnie. To jest tak chyba wyliczone, że...
Patrzcie, jestem okriki.
<laughs>
Leo creepy?
Creepy. No, zobaczcie, także zakręca Krzysiek, zaraz wszystko tutaj podłączymy. No mega proste, mega szybkie.
Znaczy się, no tutaj nie ma co w sumie podłączać i robić, tak?
Robić tak naprawdę.
Proszę bardzo. Teraz tak. Do kontaktu. Ciach. Tutaj mamy tą przykryweczkę.
Przykrywamy.
O.
Uhu, ja się bardzo ekscytuję.
I jedyneczka. Pyk. I teraz zostawiamy na dwanaście godzin.
Pyk i co? dwanaście godzin, tak?
Sprawdzamy, która jest godzina. Jest godzina osiemnasta czterdzieści. I czekamy do jutra.
Tak, dokładnie. Właśnie, słuchajcie, mama przyniosła soczek. Ucieszona z prezentu, od razu <laughs> zrobiła soczek i nam przyniosła na górę. A co tutaj jest w środku?
A soczek jest bardzo pyszny. Tutaj są truskawki, czereśnie, czerwone porzeczki i czerwony agrest. Pycha, także smacznego, kochani.
Uuu, same witaminki. Także widzicie, jakie skarby można znaleźć w sklepie internetowym Lidla. Nawet taką oto sokowirówę. I mama zrobiła nam pyszny soczek.
Także smacznego, kochani.
Dziękujemy.
Zjadłem agrest.
Dzisiaj jadłeś z babcią agrest?
Mhm.
A jaki kolor był agrestu?
Czerwony i zielony.
I jaki był smaczny? Tak. I jak smakował Ci agrest?
Uuu.
Z naszego krzaczka, tak? Z naszego sadu.
Pycha! Kochani, niby, że słoneczko świeci, ale tak naprawdę widzieliście, jak wam pokazywałam, jak przed chwilą lało. Dosłownie pięć minut lało, była taka wichura, było tak ciemno, żeśmy wszystko z tarasu pozbierali, a to tylko pięć minut i znowu wyszło słoneczko. Także pogoda dzisiaj zmienną jest i muszę wam powiedzieć, że tak normalnie oczy mi się teraz zamykają, chyba dzisiaj na zmianę pogody. No i, i, i tak. Dobra, kochani, mamy następny dzień. Jogurt jest gotowy, zobaczcie, jaki fajny, jaka fajna konsystencja. Tutaj już mam przygotowaną miseczkę, no i zrobimy taką zdrową przekąskę dla Leosia. Chciałam dodać granolę, słuchajcie, albo musli, ale Leo za bardzo za granolą nie przepada ani za musli, więc dodamy truskawki, może trochę miodu, może płatki kukurydziane. Zaraz zobaczymy, także przełożę sobie tutaj do miseczki i działamy. Na spód Leoś sobie zażyczył takie jego ulubione ciasteczka, także będą ciasteczka, jogurt, owoce, płatki i miód. Kochani, i tak to tutaj wszystko wygląda i tak naprawdę możecie dodać tutaj wszystko. Ja dałam jeszcze na warstwę truskawek jogurt nasz domowy, przepyszny, bo już wylizałam słoiczek. Truskawki, później chrupki kukurydziane, nektarynka i zaraz to wszystko polejemy sobie miodem, ale tak naprawdę wy możecie sobie zrobić wszystko. Możecie dodać tutaj kiwi, borówki, musli, granole. No ja akurat dałam płatki kukurydziane, bo tak jak mówię, Leoś najbardziej lubi płatki kukurydziane. Zaraz zaleję mu to wszystko miodzikiem i będzie zajadał.
She ain't gonna do it like me. She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna do it like me. Not I, I, like me. Yeah. She ain't gonna do it like I do it, baby. She ain't gonna.
Ok, kochani, nasza zdrowa przekąska gotowa. E, mam nadzieję, że Wam się podoba, bo wygląda naprawdę ślicznie. No i oczywiście ja Was odsyłam do sklepu internetowego Lidla. E, odsyłam Was również do playlisty. E, gdzieś Wam zaraz tutaj się pojawi, e, to sobie kliknijcie i zobaczcie inne filmiki na playliście. Pozdrawiamy Was serdecznie i pa pa!